Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest wtorek, godzina piętnasta, więc to oznacza nowy film na moim kanale. Jeśli nie widzieliście poprzedniego, to macie tutaj w karcie. A dzisiaj zapraszam was na kolejny film pod tytułem Staramy się o względy Ady, a i tak pewnie wyjdzie tak jak zawsze. Dzisiaj postanowiłem, że jest Dzień Dziecka, a Ada jest takim wewnętrznym dzieckiem zawsze, więc stwierdziłem, że zrobię jej prezent z tej okazji i zrobię jej taką randeczkę, powiedzmy. Zawsze chciałem zrobić taki prawdziwy, fajny piknik, taki wiecie, z prawdziwego zdarzenia i ten koszyk taki, taki pinterestowe wszystko i piękne i myślę, że Ada na pewno się z czegoś takiego ucieszy, więc dzisiaj będziemy ją robić jej dobrze. Znaczy, będziemy ją zadawalać, że tak to ujmę. Teraz jedziemy na szybkie zakupy, bo trzeba kupić jakiś ładny kocyk, no i jakieś rzeczy na ten piknik tak naprawdę. A właśnie jeszcze z tego okazji Dnia Dziecka chciałem życzyć wszystkim dzieciom, które subskrybują ten kanał, wszystkiego najlepszego, rośnijcie duże i szczęśliwe. I właśnie przy okazji tego Dnia Dziecka do jutra trwa na moim Instagramie rozdanie, w którym możecie wygrać tajemnicze boksy, które sam przygotowałem, sam wszystko kupiłem i sam przygotowałem wszystko, więc do jutra możecie wygrać te tajemnicze boksy. Wystarczy wejść na mojego Instagrama, linka macie na dole w opisie. Pięć osób ogólnie wygrywa, więc pięć osób dostanie ode mnie prezent na Dzień Dziecka. I z okazji moich urodzin, które są w sumie jutro. <laughs> Więc dobra, lecimy, lecimy na zakupy. O, i może przy okazji coś do rozdania jeszcze kupimy. Zobaczymy. Chodźcie. Głównie musimy kupić kocyk, wiecie, ja chciałbym dorwać taki kocyk, taki pinterestowy, piknikowy, taki najlepiej czerwony w kratę. Myślałem, żeby pojechać do Lidla, ale w Lidlu raczej czegoś takiego nie dorwę, więc pojedziemy do, na taki pasaż jakby handlowy i tam myślę, że coś, coś dorwiemy. Poza tym tam jest takie duże Auchan, to może w Auchan będzie coś takiego. Ja wyznaję e, taką zasadę, że przez żołądek do serca. To jest po prostu moje motto życiowe. Ada się w końcu złamie. <laughs> Wjeżdżamy teraz na zarąbiste progi zwalniające. Widzimy się w sklepie, o ile będzie można tam coś nagrywać, ale myślę, że coś tam po kryjomu coś tam, y, coś tam nagramy, nawet telefonem. Coś mamy, coś mamy. O coś w tym stylu mi chodziło, tylko że to ma brzydki kolor. To jest taki pinterestowy, piknikowy kocyk. Chyba że taki.
Zielone ładne, ale chyba czerwony tak bardziej pasuje mi do pikniku.
Wezmę ten, jeszcze poszukamy, coś może będzie. A to co to jest?
Śpiwory?
O, śpiwory. To nie. <laughs> Udało się. Mamy zakupy, mamy też kwiatki. Chociaż nie wiem, czy one są odpowiednie, ale o tym pogadamy w domu. Chyba jest wszystko, chociaż nie jestem pewny. Nie wiem tak dokładnie. Nigdy, szczerze powiedziawszy, nie robiłem piknika. Pikniku? Piknika? W sumie to nie wiem, co na niego jest potrzebne, więc lecimy na spontanie dzisiaj.
Okej, mamy już wszystko, co potrzebne. Teraz najtrudniejsza część, czyli mm, zrobić to tak, żeby Ada nic nie zauważyła i nic nie usłyszała, ponieważ jest w domu. Więc mam nadzieję, że będzie siedzieć u siebie w pokoju zamknięta i nie będzie stamtąd wyłazić. Ja zaraz jej pójdę i powiem, żeby nagrywała odcinek na Simsy, więc będzie grać. Więc mam nadzieję, że, że się nie szczai. Dobra, let's go. O, pochować podejrzane rzeczy. Nagrałaś te Simsy? Okej. To nagrywaj. Okej, słuchajcie, Czarek poszedł e, na górę do Ady, trochę ją zagadać i upewnić się, że na pewno mnie na niczym nie nakryje. Tak?
Bo kurwa znowu mi nie działa dźwięk z Simsów.
No, za chwilę przyjdę. Kurde, hit! Prawie zostałem nakryty. Mam nadzieję, że teraz już nie podsłuchuję. I nawet y, jeśli... Mam nadzieję, że nie słyszała, ale jeśli nawet słyszała, to pewnie już się domyśla, że coś knuje, ale pewnie nie wie co. Dobra. Teraz poszła nagrywać Simsy, więc mam nadzieję, że, że mamy spokój na przynajmniej godzinę. Więc mamy czas, żeby to wszystko przygotować. Co kupiłem? Kupiliśmy tutaj serki Philadelphia, jeden na słono, drugi na słodko. Mamy jakiegoś kamembercika. Dorwałem takie piękne talerzyki i kubeczki papierowe. Mam coś takiego, to jest wyciskarka do cytryny. Stwierdziłem, że nie wiem, wycisnę cytrynę do herbaty, ładnie to wygląda. Mamy jeszcze jakieś owocki, jakąś szyneczkę, jakieś ciasteczka i pieczywko, bo to jest najważniejsze. Skupiamy się na, na kanapeczkach, tak? Więc croissanciki, moje ulubione, jak wiecie, z tego filmu dwadzieścia cztery na fioletowo, który nagrywałem. Mamy też jakąś chałkę na słodko, jak kto woli, do wyboru, do koloru. Mamy też chlebek zwykły. Mam tu już naszykowane jakieś owocki z lodówki, które już mieliśmy. Będzie watermelon. Tutaj mam umyte już plastikowe pojemniki, żeby to było takie piknikowe, piknikowe. Najlepsze jest to, że idziemy dosłownie tam. Idziemy, idziemy dosłownie przed dom. Ale wiesz, ma, wiecie, ma, ma, ma być piknikowo, ma być taki prawdziwy piknik. Więc tak, tak też zrobimy. I co? No teraz trzeba wszystko tak pokroić, ładnie przygotować. I jak Ada skończy nagrywać, to lecimy. Ale co najgorsze, <laughs> nie, serio, kurde. Czy to jest jakiś żart? Teraz koszą trawę. Sąsiedzi akurat właśnie teraz koszą trawę. Mam nadzieję, że skończą, zanim wszystko już przygotuję, no bo kurde, nic nie będzie słychać, jak będzie kosiarka zaraz obok płotu napieprzać. No po prostu ja nie mogę. Dlaczego ja mam takiego pecha? Dlaczego to jest jakaś klątwa youtubera po prostu? O, właśnie, najważniejszego wam nie pokazałem. To jest przykryte kocem w razie gdyby Ada zlazła, żeby nie zobaczyła.
To jest po prostu gwóźdź naszego programu. Zobaczcie, jakie to jest piękne i urocze. Ja to zamówiłem w ogóle chyba rok temu, jak się przeprowadziliśmy do tego domu, bo już planowałem ten film serio rok temu, ale nie zrealizowałem go, bo później były komplikacje z kanałem i w ogóle whatever. I zobaczcie, jakie to jest piękne. Jak coś, to kupiłem ten koszyk na Allegro i ma w środku takie o. Jest, wydaje mi się, że dosyć pojemny. Głowę tam zmieszczę? Zmieszczę głowę, więc... Ała! Ała! <laughs> Czarek! Ale przypał! Co ja zrobiłem? Nie! Ej, jak włożyłem, to musi się dać wyciągnąć, prawda?
No.
Ale przy... <laughs> Co ja teraz zrobię? Czar... Pomocy! Pomocy! <laughs>
Punia patrzy.
O nie, jak jestem głupi! No Czarek, pomóż mi, a nie... Nie da rady. Oh. Dobra, to było głupie, to było mega głupie, ale mieści się tam głowa bez problemu.
Z problemem.
Z problemem, z problemem wyciągnięcia, tak? Jeszcze mam lampiony, które zostały mi po filmie z chmurką, który też wam tutaj podlinkuję, możecie sobie go zobaczyć.
Chmurką.
Jak robiłem TikTokową chmurkę, wziąłem dla ozdoby. To jest marzenie każdej dziewczyny, żeby ktoś podarował jej piknik, zabrał ją na piknik. No, nie mówcie, że nie. Nie mówcie, że to nie jest cudowne, przesłodkie i w ogóle. No, napiszcie w komentarzach. Zaczynamy, kroimy arbuza. Let's go. On krwawi, zobaczcie! O nie, krzywo. Nawet arbuza nie potrafię przekroić. Pokroiłam owocki. Tutaj obok mam jeszcze winogronka i boróweczki. Cudownie, a teraz kroję warzywka. To są wszystko dodatki do kanapek, żeby nie było. Nie dostaniesz. Ała! Wszystko już jest pięknie zapakowane. Tak to wygląda. No cudownie. Czy to nie jest cudowne? Oczywiście, że jest. Dobra, teraz pytanie, czy to wszystko się zmieści, bo to jest całe clue tego wszystkiego. Ten jeden pojemnik <laughs> zajmuje większość miejsc. Moja głowa się tam zmieściła, ale te, z tymi pojemnikami może być tyci problem. Słuchajcie, nie wspomniałem wam o najważniejszym, co mamy, czyli paprykarz szczeciński. Specjalnie dla Ady wziąłem paprykarz szczeciński, ponieważ wiem, że ona uwielbia paprykarz szczeciński, więc jest i on. To się kurwa nie mieści. Dobra, zmieniamy koncepcję. To bierzemy w rękę, bo to, to się po prostu nie zmieści. Mało praktyczny ten koszyk tak naprawdę.
Zgrywaj te pliki, fajne to jest, naprawdę.
E, poczekaj, chodź.
Co chcesz?
Chodź.
Chodź za mną.
Boję się.
Bój się, bój. Adulino, zamknij oczy.
Ja się boję. Czemu ty mi takie sranie rzeczy robisz?
Stój tutaj, teraz możesz otworzyć oczy.
Boję się.
No możesz otworzyć, ale na, na razie nic nie widzisz.
Ja się popłakałam. No.
Moja droga, no bo jutro jest Dzień Dziecka.
No.
Dlatego ja zdecydowałem, że zrobię dla ciebie niespodziankę.
Dla mnie, mimo tego, że jestem starsza od ciebie.
Ale ty jesteś wewnętrznym dzieckiem, ja też jestem wewnętrznym dzieckiem. Mam dla ciebie niespodziewankę. Uwaga. Pora na piknik!
Nie! Patrz, jakie to jest! Ale masz super koszyk! Skąd masz taki koszyk?
Ogarnąłem. No gdzie tam zaglądasz już, kurwa?
A, <laughs> przepraszam!
Idziemy na piknik.
Gdzie?
No teraz.
Gdzie?
No w tym momencie, tam. Patrz, wszystko tu przygotowałem. Zesrasz się ze szczęścia, ja ci to gwarantuję.
No dobra, no to let's go.
No to chodźmy.
Kocyk masz!
Mam kocyk na piknik. To nie jest piękne. Pochwal mnie trochę chociaż.
No pięknie jest! No kurde, ja się nie spodziewałam w ogóle. Ja w ogóle nie wiedziałam, że ty film nagrywasz na wtorek. Ty, no elegancko.
Tu jest herbatka.
No tak, no daleko mamy do czajnika.
Herbatka słodka jak ja. Tutaj mamy owocki.
Mm.
Kurwa.
Już się nażarłeś.
Trochę się przy tym... Nie dam rady się zgiąć. Mamy piękne takie talerzyki.
Wow.
Mamy jeszcze lampiony dla ozdoby. Żeby było pięknie i romantycznie. Czemu on jest taki obsrany? <laughs> Czemu ten lampion jest obsrany? Co jest? Cudownie.
O, będzie papryka <laughs> szczecińska.
<laughs> Jeszcze ci nie mówiłem, ale to jest randka.
O, dziękuję.
Pora na jedzonko, bo od rana nic nie jadłem, tylko przygotowywałem piknik, kurna.
Pa i paliłam.
Nie!
Nie miałam się spierdzieli.
I patrz, nawet kupiłem ci serek słodki Philadelphia, bo wiem, że lubisz słodkie śniadania.
O kurde, a tego nigdy nie widziałam. Teraz testujemy.
Testuj.
Właśnie pachnie trochę jak Nutella.
Dobre to? Bo ja nie jadłem.
Takie jak Philadelphia, tylko z takim lekkim posmakiem czekolady.
Pokaż. A. Mm.
Koty weźcie, bo jest ten.
O nie. No spoko całkiem.
Hmm?
Do chałki będzie idealne.
Kurde, pokroiłeś, mówię, co, co ci się stało, Piotrek?
No wszystko pięknie.
Wszystko ci się stało. A widziałeś, jakie są piękne te szoty na Instagramie z nami?
Tak, widziałem.
Wycięte?
Cudowne, bardzo mi się podobają.
<laughs>
No i moja kanapka jest ogólnie inspirowana mm, Starbucksem, bo w Starbucksie jest croissant Parmaham.
Tak. Parmaham.
Parmaham się nazywa. I ja mam właśnie taką.
To jest moja ulubiona croissant z szynką parmeńską, rukolą, camembert. Tak, to jest... Mm, kocham taką kanapeczkę.
Zdrówko, Pjotrek.
Cheers. Moi drodzy, odkryłem nowy tajemny przepis. Wziąłem bluzę w ogóle, bo zimno trochę. To jest najlepsze, co ja odkryłem w ostatnim czasie. Ten serek z czekoladą plus banany. I to na chałce słodkiej. Czuję się teraz jak Makłowicz. <laughs> Zrobię to jak on. Jaki był tekst Makłowicza? <laughs> Żrę trawę! Żrę szczypio! Nie. Żrę koperek! Mmm, zarąbiście, serio? Miam. Okej, my już po jedzonko zrobiliśmy piękną foteczkę na Instagrama, więc wbijajcie.
Wbijajcie.
Zobaczcie, jak to wygląda, no.
No.
Już, już, już nie tak ładnie jak na samym początku, ale ważne, że było na początku pięknie. Ada, jak ci się podobało?
Było pięknie, bardzo dziękuję, było cudownie.
Chwila dla ciebie, aby powiedzieć o tym, jaki jestem cudowny, wspaniały i tak dalej.
Piotrunia jest najwspanialszy, polecam dziesięć na dziesięć. <laughs> Praca.
Takiego chłopaka to ze świecą szukać. Dziękuję bardzo wam za oglądanie, taki miły, przyjemny film z taką małą niespodzianką.
No.
E, życzę wam wszystkim szczęśliwego dnia dziecka i bawcie się dobrze w ten dzień, bo jest to, jak dla mnie, dzień każdego.
Tak. Wszyscy się dobrze bawmy.
Każdy, każdy ma w sobie taką małą cząstkę chociaż dziecka, więc jej! Dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na nasze wszystkie social media, które macie tam na dole w opisie, klikajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień o godzinie piętnastej we wtorek. Dzięki, cześć, na razie, trzymajcie się do następnego razu.